Was jestem JJ Joker. Ale oczywiście jestem tak naprawdę junior, tylko lubię tak na siebie mówić. I jest ze mną mój kolega.
Gromix 360 wita!
Dobra, to jest nasz pierwszy odcinek. No, jak widzicie, od razu mamy teksturpaka włączonego i niestety jesteśmy w czarnej.
No teraz... O, to niechcący ja się wkopałem pod ziemię.
No, ale za to jesteśmy w domu.
Przyjacielu, daj.
Ups.
Ojeju, co ty zrobiłeś?
No dobra, Julka, Kostek, czyli ty chcesz być JJ Joker Junior.
Mamo, to się kręci.
O Boże, przepraszam, to wyłącz jeszcze raz właśnie.
O Jezu.
Nie, spoko.
Może być. No chodź. Kostek zacznij. Idziemy na łowy, powysadzać trochę.
No.
Chodź.
Czekaj.
Ja jestem.
Nie no, mieliście przedstawić się tylko i już, króciutki filmik. Cześć, nazywam się JJ Joker Junior, a ja jestem...
Jedną rzecz tylko wysadzimy tak dla rozpoczęcia.
Max, a ty jaką chcesz mieć ksywę?
Ja tu już mam.
Jaki?
Gromix 360.
A, no to ja jestem JJ Joker Junior, ja jestem, gram i tyle. Dobra, żebyśmy szybko wrzucili już go.
Dobra, więc posłuchajcie. To będzie krótki filmik, będzie mało wysadzania.
O co chodzi?
Pójdziemy sobie do netheru i pokażemy wam twierdzę w netherze.
Ale tak, jeśli
Kostek.
No,
jeszcze jest.
Filmik, że się przedstawiam. Cześć, jestem JJ Joker Junior, a to jest ten.
No się przedstawiliśmy.
ale mamo, bo muszę im pokazać chociaż twierdzę.
O, chcę jedną rzecz pokazać. A jeśli...
No dobra.
Szyro... Przepraszam.
O, stek gdzieś niedaleko kiedyś.
Chodź.
O kurde, ja jestem na przetrwaniu.
Ojeju.
Zaraz.
Kostek. Najprawdziej... O, tam są diamenty.
Nie, to są elementy.
To co jest?
Glowstone.
Nagrywa się czy nie?
No, nagrywa.
No bo ja muszę kawę zrobić.
O,
To idźcie z tym do pokoju, co?
A.
Bo to będzie straszny harmider.
chodź. No dobrze, troszkę przerwa do krótka.
I włączymy potwory.
Dobra, a mogłabym już wrzucić po prostu to?
Posłuchajcie. Włączę teraz potwory.
A czy mogłabym już wrzucić ten filmik na YouTube'a po prostu?
A mogę ja coś wysadzić?
No, mamo. O kurde, gaz. Wezmę sobie Czekaj, wezmę kuszę i wezmę to.
Daj mi TNT. Daj mi TNT.
Kurde, gdzie ten?
Przepraszam.
Czekaj.
Ojeju. Kostek, daj mi coś wysadzić. A nie tylko. Nie ma tej twierdzy twojej.
Już. Dobra, to chociaż mi... O, tam jest jakieś przejście.
O Boże.
Chyba. Czy chociaż strzelę w jedne świniozombiego. O kurde, kurde, kurde.
Boże.
Po prostu już bez przeklinania.
Powiedziałem kurde.
Ale to było niechcący, co nie?
Yeah.
Kurde, w górze jest gaz. Aha, super.
Co to było?
Zostaw, nie licz tego.
O, łos. No kostek, co ty robisz?
Yeah.
Zmarnujesz wszystkie strzały na jednym świnie sobie tak.
Na kilku świnie zombie. No kurde. Yeah.
Zejdź na dół. Tam masz cheater. Ja sobie zrobię portal, mówię.
Dobra. Dosyć tego to. Koniec tego odcinka, bo moja mama tylko to mi pozwala. Więc pa.
Ale będziemy mogli jeszcze pograć później.
No więc
Tak, na razie to wrzucimy.
Taka ładna świnka.
komentujcie, subskrybujcie, żółty magiczny guziczek. Pa.